Kolega chce spalić pokój, tak? Skoro chce spalić pokój, poproszę już bez zagadek. Już nie pamiętam, jak te pokoje były rozmieszczone. Wyszło którędy, tutaj schodami. Aha, no i jesteśmy, ale tu już byliśmy. No i kropka. Tylko zapisywanie sceny, ale to wiadomo, zapis, bo wychodzimy z lokacji jakiejś konkretnej. No i gdzie teraz tak naprawdę? Wydaje mi się, że tam. Jest zresztą ścieżka, ale jak tam przejść? Że tam do góry? Kurczę, naprawdę nie wiem. Wiem, że trzeba tam przejść, yy, ale nie wiem, którędy. Nie ma zejścia. Ej, to jest już, kurczę, rebus do rozgryzienia. Bo musimy się tam dostać. Inaczej to ni hu hu. Cały czas przez omyłkę wciskam przycisk E, aby używać akcji. Jak tam przejść? Kurczę. No musi się jakoś dać, tak? Innej opcji ja nie widzę. Dobra, wypuśćcie mnie już. Chcę tam pobiec. Być może da się jakoś turbinę wyłączyć i automatycznie to nam daje taką możliwość, że... Chociaż nie. Gdzie ja biegnę?
Okej. Już chciałem powiedzieć, że ha! Oszukałem system, przebiegłem obok tego budynku, ale nie. Ma się zamknąć? Okej, zbugowałem drzwi. Czy tę turbinę da się wyłączyć? O, proszę bardzo. No nie wierzę. Elegancko. Tak naprawdę nie wiem, co zrobiłem. Teoretycznie wyłączyłem prąd, bo tu się nic nie zmieniło. I wybaczcie, no prąd jest nadal. Dziwo. Turbina wyłączona. Mogę ją z powrotem włączyć. Ale to mi nic nie daje. Dobra, wyłączmy ją. Dobra. I stwierdzam, że muszę iść gdzieś. Gdzieś tutaj. Nie wiem, tak naprawdę. Ja tu chętnie przeszedł tędy, ale no jak widzicie jest za duży prąd. I mnie nie przepuszczają. Tędy chyba też nie da rady. Chociaż już widać przejście, tak? Przynajmniej. O, elegancko. No nareszcie. Tak więc yy, Ethan, nadchodzę. I do tego twojego brata też mówię. Jakkolwiek on się tam nazywa. Raz dostaliśmy jakąś muzyczkę nawet. Coś nam zaczęło przygrywać. Tu nie musimy nigdzie przechodzić. Ścieżka nas prowadzi tam. Więc my idziemy tutaj. A w sumie ścieżka skręca tutaj. O, jaka piękna muzyka.
Ethan był blisko. Czułem jego obecność. Był jak iskra w ciemności. Pozna mnie. Będzie wiedział, dlaczego przyszedłem.
Czyżbyśmy zbliżali się do końca gry? O wow, jakie malownicze miejsce. Wiecie, co mi to przypomina, te miejsce? Nie wiem jak wam, ale mi to przypomina nasze jeziorko w górach. No. Kurczę. Naprawdę. Morskie oko, jak się patrzy. Góry, pośród nich woda, jeziorko. Naprawdę coś pięknego. Kto był, może potwierdzi, może nie. Okej, już mało zagadek mamy. Albo przynajmniej nie mogę znaleźć żadnych. O wow. Czyli tu jest ten spalony dom. No, <laughs> rzekłbym, że jest troszkę więcej niż spalony. Jeszcze ten. Chyba wiadomo, gdzie był ten pokój. I tam wchodzę. Ale pogorzelisko. No jeszcze kot mnie straszy, no wiecie wy co? Okej.
To walcz z nim! Ja muszę zniszczyć ten pokój.
Korwus. Przykro mi, Ethan. Nie mogę ci na to pozwolić.
No wiecie wy co? Oj. Korwus, korwus i mi zniknęło. Dzięki kot. Aha, ale w sumie tu nie pisze Korwus. Ty. Nie no, mam, mam wspaniałego kota. Nie dość, że kichnął i mnie wystraszył. No tak, koty też kichają. Yy, ale uwaga, przechodzi. Idź sobie, idź, idź, idź. Ale wskoczył mi teraz na biurko i nie mogłem wyhaczyć tego korwusa całego. Ale co ja mam tu zrobić?
Co tu mamy? Po trzy literki wszędzie. W sumie Corvus dałoby się... Tu będzie R. Dobra, jakoś tam dałem radę, tak? Mimo że nie wiedziałem, co zrobić. Dobra, jesteśmy gdzieś w jakiś... No niezbyt to przyjemny widok jak na piwnicę. No. Tan? Oby nie. Przepraszam, to mój kot. Już go zabieram, myszkę. Okej, mamy cały ekran. Proszę bardzo. Czy to nie jest brat? Tak wygląda. Gdzie to wszystko leci? No dużo tego nie ma. Patrzcie proszę, dziadek. Okej. Okej. No ewidentnie, no to chyba będzie wyglądało tak jak tutaj jest, tak? Chociaż z tym... Właśnie, z tym kolegą nie, nie bardzo wiem, o co chodzi. Przecież nie, to jest dziadek.
Ethan, pokonałem go. Już dobrze.
Dziadku, nie podchodź!
Twoja babcia, Gail, obroniła mnie przed nim. Teraz mogę ci pomóc.
No i coś będzie tutaj źle.
Znalazłem dziennik Vandergriffa. Napisał, że ktoś musi cierpieć, by uśpiony się przebudził. Patrz! Wcale go nie zbudziłem, kiedy znalazłem ten pokój. On się dopiero teraz budzi. Vandegrift nie zabijał ofiar. Sprawiał, by jak najdłużej cierpiały. Tego właśnie chce uśpiony.
Musimy dostać się do tego pokoju.
Czyli w sumie chyba dobrze ułożyłem.
Przycisnę się.
Też bym chciał zobaczyć, co tam jest dalej.
Dziadku, nie!
Gale. Musi tak być. Uśpiony nie może się obudzić.
Okej, benzyna się leje.
Spalenie pokoju nic nie pomoże, Ethan. Uśpiony jest już w nas.
Dziadku, cofnij się.
Wszyscy musimy umrzeć. Nawet ty. Nawet ja.
No i mamy zwęglone ciało, tak? Proszę o otwarcie drzwi w takim razie. Zwor- zwolnienie komory losującej. Jest i Ethan. Kurde, kamienne łóżka, czy co to jest?
Ethan, obudź się. Cóż, dzieciaku, to było coś strasznego, ale już po wszystkim.
Paul Prospero? Pan... Pan naprawdę tu jest?
Przepraszam, Ethan. Przybyłem późno. Za późno.
To prawda. Jest pan za późno.
Tutaj. Znowu. Znałem tę opowieść. Była tak samo Ethana, jak i moja. Ale nie miała zakończenia. Jeszcze nie.
A ja już myślałem, że to zakończenie. Most. Tama. Kościół. To miejsce. Sprawdźmy, o co chodzi. To jest prawdziwe zakończenie. Czy to, i- to Ethan rysował, to wiem, ale to jest chyba pokazane od strony Ethana.
Boże, Ethan, ty znowu tutaj. Nie było cię na kolacji. Starzy są nieźle wkurzeni. Wszędzie cię szukali.
Idź sobie, Travis, daj mi spokój.
<laughs> Ej, mamo! Tu jest!
Kim jest ten koleś?
Kochanie, uważaj z tą lampą.
Dale, co jest z twoim dzieciakiem? Bas grze po ścianach, pisze te swoje bzdury. Co to kurwa ma być?
Ethan, na litość boską, gdzieś ty się podziewał?
Przepraszam, pisałem dzisiaj nowe opowiadanie. Jak długo mnie nie było?
Przygody Paula Prospero, detektywa mistycznego. Skąd ty to bierzesz?
Tato, y, proszę, czy możesz zabrać stąd y, Travisa?
Bas grze po ścianach. Co to w ogóle za błazenada?
Chad, zamknij się.
Wychowałeś sobie małego pedała, Dale.
Chodź, Travis, idziemy.
Pedał. Ethan, jesteś pedałem.
Travis, przestań! O Jezu.
O, w mordę!
Szybko, na zewnątrz!
Ethan, nie chowaj się tam, zatrujesz się!
O Jezu, no...
Ale co teraz?
No Boże!
No co teraz?
Nie możemy tu zostać.
No to jeśli to jest prawdziwe zakończenie, to muszę wam powiedzieć, że jestem niesamowicie zaskoczony.
Pisałem o tobie, ale nie wiem, czy to ja cię stworzyłem?
Jestem tu, a reszta nie ma znaczenia.
Nie mogę jeszcze iść. Muszę skończyć opowiadanie o tobie. Napisałem opowiadania o wszystkich.
Wiem, ale moja historia dobiegła końca. I to była świetna historia.
No była dobra.
Mogę odpuścić?
Możesz odpuścić.
Co stanie się potem?
Napisy.
Kolejna opowieść, mały. Cóż innego.
Proszę bardzo. Kurczę, nie spodziewałem się tego, że to wszystko, co tutaj widzimy w tej grze, to jest tak naprawdę wymysł tego dzieciaka, tak? Który, który zmarł, tak? Który nie żyje. Zaczadził się. Ale to, co teraz tutaj pokazują, to jest naprawdę coś epickiego. Dzieciak zmarł przez winę chyba matki.
Okej, tu biegną z wodą. Ale to nic nie da, tak? No. Nie na taki ogień. Ale coś... Coś pięknego. Ta scena tutaj to jest coś pięknego. Ach, czyli to oznacza koniec. Teraz nie będę wam kłamał, tak? Grę przeszedłem za jednym zamachem. Zacząłem nie wiem o której. Jakoś po pierwszej. Mam w tym momencie piątą dwadzieścia. Tak więc, yy, no gdzieniegdzie się zawieszałem. Ale jest to naprawdę coś wow. The Astronauts naprawdę gratki dla was. Szczególnie Adrian Chmielarz. No, wykonałeś dobrą robotę, tak? Yy, No cóż, dziękuję wam za, za to wszystko, że byliście ze mną. Mam nadzieję, że wam się podobało. Yy, I cóż, dużo, dużo by tutaj mówić o tej grze. No naprawdę, jeśli chodzi o grafikę, to tutaj wymiotła wszystko. Mm. Ale ja powiem tylko tyle od siebie, tak? Yy, Gra dobra, bardzo dobra może nie jest, ale naprawdę jest dobra. I dodam tylko od siebie tyle, że grało mi się bardzo przyjemnie. Grało mi się bardzo przyjemnie. Za grę zapłaciłem trzydzieści złotych plus dostałem jeszcze artbooka do tego na C D P kropka P L. Takie wydanie oczywiście. Moim zdaniem nie jest to drogo. Na grę trzy cztery godziny to trzy dyszki to nie jest dużo. No ale dobra, ja będę wam, z wami się żegnał. Mam nadzieję, że no, opowieść lub też serial wam się podobało. Yy, I dziękuję wam za uwagę, tak? Trzymajcie się. Pa, pa.